Piosenka, znaczy taka balladka zupełnie niepoprawna politycznie. Mam nadzieję, że kapodaster dobrze ułożyłem. W trakcie, kiedy ją będę śpiewał, podobnie jak jeszcze przy innej, można tańczyć, podskakiwać, robić meksykańską falę. Piosenka zaczyna się łagodnie, końcówkę ma jednak dość kontrowersyjną. I tak jak zaznaczyłem, jest zupełnie niepoprawna politycznie. Niech se tekst przypomnę.
Dobrze było. Zły kawałek.
Na końcu świata w Mazowieckiem, bo przecież świat gdzieś ma swój kres, żyła raz jedna panna z dzieckiem, nie wiedział nikt, kto ojcem jest. Była obiektem pożądania, jak jakiś najpiękniejszy sen, aż wieść dotarła do Poznania, usłyszał o niej śliczny men. Pojechał tam pewnej niedzieli, wpierw przyswoiwszy parę win, a że wychował się w Brukseli, więc bardziej kręcił go jej syn. I dorwał gdzieś tego chłopaka, skandalik, proces i paka, w której przekona się ten Don Żurek, ile ma sam w organizmie dziurek. O.